Witam was, Repus, to jest piąty oraz najprawdopodobniej ostatni odcinek z Hearts of Iron cztery jako Iran, a dokładnie Republika Irańska. Co się stało między odcinkami, gdzie minęło kilka ładnych lat i teraz ktoś powie, nagrywaj każdy odcinek, każdą sekundę co robisz, wszystko, czemu tak przy, przylatujesz latami? Wiecie, co się zmieniło od tamtego momentu? Nic! Jeśli chodzi o terytorial-, te-, terytorialnie, nic się nie zmieniło. Um, jakbym miał ochotę oraz prawdziwy zapał, to mógłbym pokonać Brytyjczyków. Mógłbym tutaj się desantować, bo zrobiłem całkiem niezłą flotę, całkiem pokaźną flotę. Sekunda, moja flota wynosi obecnie ta, co pływa, dwa ciężkie krążowniki, trzynaście niszczycieli i siedemdziesiąt dwa okręty podwodne. Te okręty podwodne mógłbym przystopować w ogóle. E, I troszkę tak zmniejszę chyba nawet. No i mógłbym tutaj zaszaleć i tak dalej, tylko kuźwa mać. czterdziesty piąty. Jak grałem Afryką, to Japonia padła w czterdziestym drugim, teraz nie plan-, nie zapowiada się na to. Stany w ogóle nie dołączyły do wojny, więc plus i minus to jest tego. Albo plus nie idą na mnie, minus nie idą na Japonię. E, no i tu jest właśnie tam rzecz, która mi, której mi brakuje w Hoju. A propos normalnego zakończenia pokoju. Przez trzy lata się terytorialnie nic nie zmieniło. Trochę ludzi poginęło w statycznej wojnie. Tu troszkę dorekrutowałem wojska. Posiadam obecnie gdzieś około półtorej miliony ludzi w polu, plus lotnictwo, plus marynarka wojenna. Zasoby ludzkie czterysta tysięcy. No i tutaj byłaby taka moja propozycja, na przykład, nie wiem, piszę do, e, do, Bryt-, do Brytoli, ej, chcę pokój, ja już nie chcę walczyć w sumie, coś się nie, nie zmienia i tak dalej. W ogóle stałem się demokratyczny, także mam nadzieję, że to coś jakoś nadzieję da mi ukrytą mechanikę. E, bo podboostowałem się jakoś, co prawda etos kolektywistyczny, e, etos kolektywistyczny odbiera mi, czy tam nacjonal-, nie, kuźwa. Etos kolektywistyczny nie odbiera mi akurat teraz, ale nacjonalizm, e, jest boostowany poprzez tej drzewko, więc t-, także t-, tak trudno mi było to zrobić, osiągnąć. Więc mi się udało. No i miałem nadzieję, że to coś zmieni, że kuźwa, cokolwiek ukrytego, o czym nie miałem pojęcia, o czym zapomniałem lub nie wiem, cokolwiek. Nie mogę opuścić frakcji, bo jestem w stanie wojny. Japonia nie chce kapitulować. No i kuźwa mać, no kurde, co gów... Jebać to. No i postanowiłem zrobić jedną ważną rzecz. A propos tej serii. Jak widzicie, plany wojenne na Z S R R nie są przypadkowe. Kończy się właśnie robić claimik, czy kończy, piętnaście dni zostało do zrobienia claimu na Z S R R. I to jest albo nadzieja, że zaatakuje Z S R R, tylko kurwa tutaj to w komunę francuską przydałoby się. Zapomniałem o komunie francuskiej. Okej, liczę, że Turcja nie dołączy się w najbliższym momencie do, e, do, do aliantów, bo się stała, staje coraz bardziej demokratyczna. Kurwa, nie taki. Ja pierdolę, jakie to było żałosne. Staje się coraz bardziej demokratyczna. E, spójrzcie tutaj, e, pięćdziesiąt pięć procent, więc jest to w sumie, e, Kwestia mo- momentu. Ostatnio bardzo mocno poszedłem w stocznie, rozbudowałem aż czterdzieści dwie stocznie wbudowałem. Właśnie jak mówiłem, mam dużo fabryk wojskowych, sprzęt to w ogóle... Mam więcej sprzętu spokojnie niż ludzi. Jakbym tutaj dobrze, że wyrobił szpitale polowe, to zgaduję, że byłbym w doskonałej pozycji, ale chyba że akurat szpitale polowe nie poszedłem. E, tak, nie poszedłem, poszedłem w logistykę, raczej sygnalizację, żandarmerię tu i tu. Mogłem oczywiście zrobić żandarmerię dla kawalerii, żeby to było najbardziej opłacalne, ale jednak mi się nie chciało, no kuźwa mać. To jest żałosne, jak gram aliantami i chcę, żeby alianci dobrze grali, to komuna francuska upadnie jeszcze w trzydziestym siódmym. Jak chcę natomiast gram osią, to, to kuźwa, oś upadnie w trzydziestym ósmym i tak dalej, i tak dalej. Więc nie farta mam ostatnio do południowej Afryki, do tego co jest teraz. No i cóż, uzasadniamy. Mam nadzieję, że jakoś tutaj pójdę na nich. Przepchnę. No i będzie lepiej niż jest obecnie. Samoloty w rezerwach. Pomimo, że... A, próbowałem tak, że... Bo teraz obecnie to wygląda tak. Skoro mam aż tyle tak nasrane... Uuu, to mam troszkę tutaj... Jedną fabrykę mogę w końcu zaoszczędzić? Tak, mam jedną wolną fabrykę własną. E, skoro takie miałem minusy właśnie, znaczy minusy, zasoby, rezerwy w wyposażeniu piechoty i tak dalej, i tak dalej, postanowiłem skupić się na lotnictwie obecnie, by móc jakąś atomówkę zrzucić. Jak widzicie, mam zrobioną technologię jądrową do końca, tylko jeszcze nie mam zbudowanej, e, zbudowanego reaktora. Kończy się za parę dni. Możliwe, że jak będę już w pobliżu Moskwy albo Stalingradu, to mi się pierwsza atomówka zrobi. Bo kurwa, jednym reaktorem to będzie fajnie budować. Nad interwencją w Skandynawii. A co, Szwecja się daje, staje z Farikę? No sobie dosyć blisko. Finlandia jest już komunistyczna. No i tak, wypowiadamy wojnę. Wyślij. I stało się. Stało się. It just happened. Okej, przeprowadzamy atak. Teraz walczę z całym praktycznie światem, poza kilkoma pojedynczymi neutralnymi państwami. Ja chciałem, żeby to się zjednoczyła ta wojna, połączyła właśnie.
Do broni. Nie, weź udział w wojnie. Nie chcę japońsko-chińskiej. No mógłbym na przykład zrobić tak, że miałbym ochotę na przykład pójść na Chiny. Tutaj, zaatakować Chiny, zająć je, ponieważ są oczywiście, no kurwa, nieporównywalnie słabsze niż Z S R R. E, bym pewnie, zapewne ich przepchnął. E, po męce pewnej. Flotą może bym jakieś desanty ładne przeprowadził. No i bym w końcu pokonał Chiny. To jest bardzo prawdopodobne. Kurwa, ta Chińska Republika Ludowa mnie do, dobija z tym. Z liczbą wojsk. Szczególnie, że na pełną mobilizację od razu. E, więc bym tutaj możliwe zajął ich i... No i coś tam z Japonią może bym uzgra... Wzgór... E, jak się mówi? Rozwinął się. No i wtedy miałbym większe szanse na zaatakowanie Z S R R-u. Ale to i tak one są takie żałosne. Starczy, że tylko U S A postanowi, po-, pomyśli sobie. E, okej. Ludzie. Fajnie było, ale my się dołączamy do wojny. No to już wtedy już mamy przerąbane. Gdzie jest, która to jest armia? Tutaj, tak? Tak. Napieprzamy po prostu na to miasto, na tą prowincję. Technologię do zbadania. Lepszy myśliwiec. No myśliwce to muszę, bo często mam tak, że mam jednak tą przewagę w myśliwcach. Czemu jest brak produkcji? A, to wszystko wyjaśnia. To wszystko wyjaśnia. Ja, jak szybko moje konwoje padną. Jeszcze ropy mi brakuje. Ira- i żeby Iranowi ropy brakowało. No leć tam. Ej, z... a może takie Baku zajmijcie, co? Ile ja mam dywizji przypie... dwadzieścia cztery dywizje mam. Czemu ty się wycofujesz? No już nie mam problemów z ropą. Na stówę. W tym momencie całe moje problemy z ropą się zakończyły. Rozbuduj lotniskowce. Jeden lotniskowiec. Lećmy tak. Nie ma co ściągać od Stanów. Stal się bardziej przyda, no i guma. A gumy to nie, nie ma co. No zajmować do końca.
Odciąć ich od portu. Jakiejkolwiek możliwości ucieczki. Zająć Aleppo. Dlatego ci szybko tutaj, zanim się zreorganizują. <clears throat> No i zajęte. Pięknie, tak trudno było, no tak trudno. Robimy sobie linię. Ile liczbowo już zginęło tutaj? dziewięć ka na dwadzieścia siedem. Ej, to piękne mam statystyki na razie. Ja czy przepchnę ich, czy coś uzg-, uzgram. Kur... Która ta armia tutaj się bawi w ochronę? Pieprzyć tą ochronę. Idź na front. Dlatego ci tutaj, tutaj jest jakaś baza morska. Nie, nie ma bazy morskiej, to się nie liczy, bo to... A nie, jesteśmy z nimi w wojnie. A, to tak weszli! Bo my jesteśmy z nimi w wojnie przecież. Czyli to się nie... Tutaj stało z dwadzieścia dywizji ogólnie. W pewnym momencie w jednym miejscu. Nie wiem, czy stało do końca aż tego, coś się wydarzyło. A, aż e, do, do tego momentu. Ale stało od cholery dywizji właśnie głównie norweskich. To mnie troszkę zdziwiło. Okupacja teraz pójdzie w górę. Mam produkcję okrętu, mogę więc pójść na pacyfikację ruchu oporu na chwilę. Ładnie mi się ogólnie robią okręty, tylko szkoda, że zawsze znajdzie się jakaś, co jakiś czas przypłynie jakaś właśnie flota brytyjska, która zniszczy moje niszczyciele kochane. A ja jednak nie mogę się z nimi równać. Jakby przypłynęli całą flotę, to bym się zesrał. Ale co, nie, co trzeba przyznać, że Iran ma największy rozkwit. Tam Persja, Iran, Persja slash, no wiecie o co chodzi. Od momentów tego cesarstwa perskiego przed Aleksandrem Wielkim. Jest taki plus, że odciąłem im na razie wszystkie bazy morskie. No i nie mają jak brać zaopatrzenia, czyli niedługo po prostu będę się wbijać i niszczyć kilkadziesiąt dywizji naraz w sekundę.
Chyba po prostu normalna rozmowa pokojowa. Dobra, pobiliśmy się. To jak? Sztama, sztama, sztama. Ale nie ma, kuźwa, te- tego brakuje w tej grze. Albo, albo robisz z krajem sobie, co ci się podoba. Oczywiście w zależności ile masz procent tej wojny i jak A I tam chce coś też zrobić. Albo spieprzaj. Ziomek. Ile to jest dywizji? Chcę zobaczyć. pięć dywizji, okej. Na pewno nigdy nie przedrze. Podejdźcie tutaj. I lecimy. Kuźwa, stop. No i gdzie jest... Gdzie są... A ta armia to co? Ja pierdolę, wy serio? Ale nie. Jak ja tego nienawidzę? Jak wy myślicie, że jesteście przydzieleni, co? A tutaj stoją, stoi w pizdu dywizji. A w niektórych w ogóle nie ma. To jest kurwa już efekt late game'u. Właściwie gdzie są te dywizje z tej armii, co mogłyby mi pomóc teraz w ataku? Nie ma. Jeszcze więcej się pojawiło, okej. Zostaniecie przydzieleni tutaj. E, Zyn, Zyn. Kurwa, byłoby ten Xinjiang cały. Zająć szybko, ale kurwa też ma dużo dywizji. To już każdym... To już nie ma żadnych łatwych państw w tym momencie. W tym okresie. Inicjatywę sobie zwiększę. Bitwy podboostuję. Krążownik ciężki. Kurwa, żałuję jednak, że nie zrobiłem w sumie... Że nie zrobiłem... Chyba teraz zrobię. Szpitalu bojowego i dam to w miejsce żandarmerii. Obszary garnizowania.
Wydaje się dużo. No powinno starczyć. Prawda, w niektórych miejscach już ogromny te, ten bunt. Jak tam bomba? Za rok się zrobi. Cholera jasna. Ameryko też bym srała atomówkami. Otaczamy dywizję Z S R R-u. No i pójdzie taki gwałcik troszkę. Jak tam, jakieś szanse? Ile ich dywizji się tutaj ustawiło? Jedną dywizję tutaj podesłać. To jest aż straszne, ile tam się pojawiło tych ludzi. Oraz zmienimy wam tutaj linię ofensywną, jeszcze dalej. Ogólnie myślę, że po Iranie pojawi się inna gra w ogóle. Nie strategia, tylko taka, taka gra, którą grałem kiedyś. Ale to bardzo kiedyś. Byłem jeszcze takim zupełnie małym kurwiem i... Yy, I chciałem wam ją zaprezentować, gdyż w końcu odkryłem sposób, jak ją odpalić. Podpowiem, że pojawiła się ostatnio na Arenda T U, na kanale u nich. Jak sobie pomyślałem, kurwa, ale bym sobie chętnie w to zagrał. I sobie sprawdziłem, czy da się odpalić. Okazało się, że nie da się odpalić. <laughs> E, no to poszukałem sposobów w necie, jak to zrobić. I to już się dało odpalić wtedy. Dobrze. Dobrze, walczyć tak, walczyć tak. Dobra, wy nie atakować. Zreorganizujcie się. Bo oni w końcu mogą się przełamać, jak do mnie tak atakować po kolei. Przebijamy się tutaj. Naparzać te prowincje. Trzeci poziom. Piąty jest obok Turcji. No szybciej idźcie te dywizje. I rzeczywiście zaraz mogą paść.
Muszę podesłać tutaj wsparcie. Czy no, najlepiej byłoby zrobić tak. Wymienić dywizję. Ale już tak tutaj gra wolno leci. To nawet bardzo. E, dzień jedenaście godzin. Troszkę to nie poszło zgodnie z planem. Zupełnie nie poszło zgodnie z planem. Wczytaj luty, wczytaj luty, wczytaj luty, wczytaj luty. Pierwszy luty. Pierwszy lutego. W ogóle nie było tak, jak zaplanowałem. Znaczy plan był dobry. Wykonanie do dupy. Kuźwa mać. Leci tutaj, ciężarówką. Teraz możecie sobie troszkę odpocząć. Jedną dywizję podeślę. Jedną tutaj. Ja przestali atakować. Nie wiem, czy się zmieniło coś po wczytaniu gry. W niektórych miejscach tak tutaj jest bardzo mocno się bronią. Jeżeli w ten sposób przepchnę. Odcinając to, te, to, tutaj to połączenie. Tutaj się wycofują. Ale ta prowincja jest już nasza. Zaatakować. Przynajmniej troszkę front zmniejszyłem. Teraz. Nope. Stać, no stać, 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 stać. Chciałem tylko sprawdzić mu szansę. A mam do dupy krążowniki ciężkie, przestarzałe już.
Mm, kuźwa mać, jakie to jest czasami załamujące ten hoj. Tak pięknie się ta gra zapowiada. Ładną republikę. Ja bym chciał chętnie zrobić taki pokój, że na przykład biorę pół Indii, sobie tą północną część Indii. No i do kanału Sueskiego. Można byłoby się tak dogadać. Ale nie, nie, nie ma, nie, nie masz takiej opcji. Dopóki ci się nie zdesantują i pół kraju ci nie zajmą, to nie możesz się kapitulować i poddać. Nie, czy nie, nie ma tutaj mowy o pokoju, tylko o poddaniu. Chyba powinna być taka opcja. Pancerniki też mam przestarzałe. Jest mi obecnie, jeżeli do końca odcinka nic się nie zmieni, tego kończę. Chyba nic się kurwa nie zmieni. Znaczy kończę nie że odcinek, tylko serię. Bo atak to już stał się bardzo pasywny. Nie ma, są problemy z przepchnięciem, większe niż grań, podczas grania Etiopią. Tutaj się zrobili na tym punkciku do dywizji dali. Wojna z Turcją się nie zapowiada, jak się zapowiada, to jeszcze tylko mi sytuację pogorszy. Ludzie mi wyparowują jak w piecach. Więc stal mam, mam trochę do przodu. I ogólnie jest przerąbane. Ja cię panie. dwadzieścia jeden dywizji. Z czego dwadzieścia sześć jest... To są kurwa... Holenderskie? Może jak korpus ekspedycyjny dla Holandii, bo Holandia troszkę tutaj zyskała, ale odda-, zostało oddane wszystko Polsce. Ciekawa Polska. Ma tylko raz, dwa, trzy te małe prowincje, to miał na początku u siebie. I w Zaolziu ma stolicę, gdzie ma żadnych punktów zwycięstw. Ale pewnie dość narodowa dziewięćdziesiąt, sto procent na stówę robi swoje. Belgia ma jest pizdu bogata teraz, bo posiada te taj stal, chociaż także Francja jest nie, jest nie, nie na minusie przez tą wojnę, ale bardzo na plusie jest oczywiście Polska, posiadając tutaj fabryki, posiadając tutaj fabryki stal. Badawcze, badawcze, badawcze. Super ciężki pancernik. Nie ma żadnej nazwy ani nic. Szkoda. I Yamato. Super ciężki Yamato. A tak wyglądają moje drzewka tutaj badań. Ktoś się interesował. No maksa.
Tu czterdziesty szósty już mogę zrobić normalnie system noktowizyjny, aż trochę szkoda. To nie jest za bardzo powód do dumy. To mnie groźny przepchnął. No dawaj, badaj, badaj, badaj. Homie, badaj. Ktoś powie, no mógłbyś pójść czołgi i tak dalej. No mógłbym zrobić wiele rzeczy. Ale jak mi się, kurwa, no Rzesza, że wypowiada wojnę aliantom, sekundę później ko-, e, tym komunistom, czyli Kominternowi, to i przegrywa wszystko, to było takie żałosne, że teraz mnie zaatakowali i mnie pewnie zgwałcą, więc do zobaczenia w kolejnej serii z Hearts of Iron, chociaż gra będzie teraz kolejna zupełnie inna. E, więc do zobaczenia. Kuźwa, ja chcę tutaj pokój. Ja chcę się poddać, ja chcę się poddać, ja się poddaję. I surrender. Nie można. Nie przewodzę przegrywającej stronie. No dobra, do zobaczenia już na serio w kolejnej serii z innej gry. A później, jeżeli będzie Hearts of Iron, jeżeli was interesuje, to może być kolejny Hearts of Iron, to albo mogę spróbować zrobić to Albanię w końcu, albo Wielką Brytanię, robiąc te achievementy, które są. Możliwe, że zrobię Kanadę, żeby podbić Waszyngton. To jeszcze może być. No i może jakieś wasze pomysły, nie? Zaproponujcie cokolwiek, ale jakieś interesujące, nie zagrać kurwa Luksemburgiem albo Zinem. No myślałem nad Chińską Republiką Ludową także. To nie, to nie jest głupi pomysł. Więc do zobaczenia w kolejnej serii z czegokolwiek na moim kanale. Do zobaczenia. Cześć, pa.